Promocja szkół działających na terenie powiatu wolsztyńskiego jest bardzo ważnym zadaniem samorządu powiatowego, ponieważ ma to wpływ na środki finansowe, które otrzymujemy. Im więcej tych uczniów będzie, tym z bonu edukacyjnego więcej tych środków wpływa do samorządu powiatowego. Natomiast to dzisiejsze spotkanie przygotowane w całości z maleńką pomocą Wydziału Oświaty naszego starostwa, ale przygotowane przez Powiatową Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną z panią dyrektor Magdaleną Molicką na czele, jest już siódmym dniem doradztwa zawodowego. Jak sama nazwa tego wskazuje, chodzi o to, aby mogli się zaprezentować szkoły, nie tylko ponadgimnazjalne, ale również wyższe uczelnie tutaj w sali, Miejskiej Sali Sportowej Świtezianka, aby przekonać, namówić, mówiąc bardziej kolokwialnie, uczniów naszych gimnazjów, uczniów naszych szkół ponadgimnazjalnych do skorzystania z ich oferty edukacyjnej. Tak, posługując się tą ściągą, w cudzysłowie też mówiąc, w dzisiejszym dniu bierze udział 24 różnego rodzaju jednostki. Szkoły, uczelnie wyższe z dwóch województw. Mamy tutaj przedstawicieli województwa lubuskiego, województwa poznańskiego, a miejscowości to jest około 12-13 różnych, z różnych rejonów Wielkopolski, województwa lubuskiego. Cieszą mnie bardzo również takie nietypowe szkoły, które kształcą bardzo specjalistyczne, jak na przykład prywatna szkoła kosmetyczna z Grodziska, czy technikum leśne mające bardzo dużą tradycję z Rogozińca, no i wszystkie szkoły wyższe, które są w okolicy Wolsztyna i w samym Poznaniu.
Niech pan starosta powie, bo wiem, że wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych, gimnazjalistów już robi się taką ankietę odnośnie szkół wyższych, które mogłyby się pojawić również na terenie powiatu wolsztyńskiego. Czy coś w tej materii?
Tak, panie redaktorze, ta ankieta to jest wynik interpelacji zgłoszonej na sesji Rady Powiatu przez przewodniczącego Komisji Edukacji naszej Rady i myślę, że jest to odpowiedź nasza, zarządu powiatu, na tę interpelację. Przeprowadziliśmy rozmowę z panem doktorem Wojciechem Chomiczem, jest to wolsztynianin z urodzenia, który jest w tej chwili prorektorem Wyższej Szkoły Kadr Menedżerskich w Koninie. I chcąc wykorzystać jego doświadczenia i bytność w Wolsztynie, przeprowadziliśmy z panem wicestarostą taką rozmowę, na podstawie której ukazał się ten komunikat właśnie na stronie internetowej powiatu, który ukazał się również w zakładce Dialog Społeczny i który ma również swój efekt dzisiaj tutaj na tych dniach doradztwa, ponieważ rozpisaliśmy specjalną ankietę, jakimi kierunkami młodzież byłaby zainteresowana i to będzie podstawa do dalszych rozważań, dyskusji w ramach zarządu, w ramach komisji, całej Rady Powiatu, w jakim kierunku iść, jeżeli byłaby taka szansa utworzenia czy filii takiej szkoły, jakiejkolwiek szkoły kształcącej na poziomie licencjackim, czy utworzenia własnej szkoły. Utworzenie własnej szkoły to są określone środki. Ja bym powiedział, to jest około 1 000 000 złotych potrzebne, tak bardziej mówiąc na okrągło. Natomiast utworzenie punktu zamiejscowego jakiejś szkoły jest to o wiele łatwiejsze i w cudzysłowie mówiąc też tańsze.
Oczywiście mowa o tym może być dopiero od roku 2012-2013, czyli od następnego roku akademickiego, bo takie są wymogi. Takie warunki muszą być spełnione, chociażby kadra pedagogiczna, doktorzy z habilitacją, odpowiednia ilość tych osób, ale będziemy nad tym pracowali.
Rozumiem, że jesteś wolontariuszką, która zachęca, aby uczniowie szkół gimnazjalnych przyszli do której szkoły?
Do Liceum Ogólnokształcącego w Wolsztynie.
Co masz do zaoferowania dla gimnazjalistów?
Dla gimnazjalistów mamy otwarty w tym roku szereg ciekawych profili, na które mogą przyjść. Nie są to profile standardowe, są to również profile, w których łączymy skrajne przedmioty, takie na przykład jak matematyka z historią.
A ty, rozumiem, jesteś teraz obecnie uczennicą ogólniaka, tak słynnego. Gdzie się uczysz? Jak ci się podoba nauka w tejże szkole?
Ja jestem już teraz w drugiej klasie i szczerze mówiąc bałam się tutaj przyjść, jednak teraz poznając nauczycieli i poznając całą atmosferę szkoły, bardzo mi się tutaj podoba.
Czy możecie nam powiedzieć, do których szkół chcecie w przyszłym roku szkolnym przyjść tutaj do Wolsztyna?
Do liceum ogólnokształcącego.
A dokładnie dlaczego do liceum?
Mam zamiar dalej się kształcić, pójść na studia i w ogóle rozwijać się.
A w którym kierunku chcesz się rozwijać, bo to jest niezmiernie ciekawe. Rozumiem, że idziesz do liceum dlatego, żeby iść na studia.
Tak.
A konkretnie?
Na lingwistyczny <laughs> profil.
W tym roku rzeczywiście mamy wyższą tą subwencję niż w latach poprzednich, ale myślę, że to nie jest dobrowolny prezent ministerstwa. Jest to konsekwencja programów, które realizujemy w poszczególnych placówkach. Chcę chociażby zwrócić uwagę, że mamy kilka oddziałów integracyjnych, do których uczęszczają dzieci niepełnosprawne. No i wiadomo, że wskaźnik naliczany na takie dziecko jest wyższy i myślę, że z tego też między innymi to wynika. Natomiast no, w ostatnich latach wielkość subwencji nie pozwala nam pokryć nawet wynagrodzeń nauczycieli i pracowników zatrudnionych w tych szkołach, także nadal jest taka sytuacja, że sporo środków musimy dokładać z naszego budżetu. Natomiast no, myślę, że generalnie staramy się traktować oświatę tak jak należy, to znaczy jest to na pewno największy wydatek, natomiast nigdy żeśmy nie robili jakichś radykalnych cięć i uważam, że to, co w ostatnich latach w placówkach oświatowych zostało zrobione, myślę nie tylko o jakichś remontach kapitalnych, wymianie dachów, ale również o nowych inwestycjach, czyli budowie sal przyszkolnych, dobudowie niektórych obiektów, takich jak chociażby biblioteka w Obrze, no, spowodowało to, że w tej chwili ta infrastruktura funkcjonuje na niezłym poziomie. Myślę, że wyrównaliśmy zdecydowanie ten poziom, jeżeli chodzi o placówki miejskie i wiejskie i myślę, że pod względem tego wyposażenia technicznego nie jest źle. Natomiast jeżeli chodzi o politykę związaną z realizacją programów i zajęć ponadprogramowych, to myślę, że gmina też się w tym zakresie wyróżnia. Realizujemy masę takich programów, chociażby tutaj naukę pływania, liczne zajęcia pozalekcyjne. No i myślę, że dzieci mają naprawdę szeroką ofertę, z której mogą skorzystać.
Dodałbym do tego jeszcze słynną świetlicę, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Muszę tutaj, panie burmistrzu, pana bardzo pochwalić, ponieważ w całej Polsce mówi się o zamykaniu placówek, tych małych placówek wiejskich oświatowych. W gminie Wolsztyn raczej nie zaobserwowaliśmy takiego procederu.
My patrzymy długofalowo. W danym momencie może i faktycznie gdzieś taka decyzja się nasuwała, natomiast w momencie, kiedy zaczęto mówić chociażby tutaj o rozszerzeniu obowiązku szkolnego dla dzieci pięcioletnich, to już kilka lat temu stwierdziliśmy, że na bazie jakichś kilku większych szkół nie jesteśmy w stanie zrealizować. I jak sobie Państwo przypominacie, 4 czy 5 lat temu uruchomiliśmy program przyszkolnych przy szkołach podstawowych placówek przedszkolnych, dzięki czemu na dzień dzisiejszy dzieci pięcioletnie uczęszczają w 95-6% do tych placówek, czyli można powiedzieć, że już to realizujemy. No i jeżeli chodzi o tereny wiejskie, realizujemy to właśnie na bazie tych małych szkół. Tam rzeczywiście była taka sytuacja, że były te obiekty niewykorzystane. Natomiast w momencie, kiedy funkcjonują tam te przedszkolne oddziały, to cała substancja budynku jest wykorzystana i myślę, że ten program realizujemy bez wielkich kosztów, ponieważ dodatkowo pokrywamy tylko etat pedagoga, natomiast budynki i tak musiałyby być utrzymywane, ogrzewane, remontowane i tak dalej, i tak dalej. Także w tej chwili nie notujemy jakiegoś obciążenia finansowego z tytułu tego, że mamy kilka tych małych szkółek. Oczywiście no, może się zdarzyć w przyszłości taka sytuacja, że niż demograficzny spowoduje dojście do takiej granicy, gdzie będzie dwójka czy trójka dzieci w oddziale, to wiadomo, że pewne decyzje trzeba będzie podjąć. Natomiast na dzień dzisiejszy uważam, że ta substancja jest nie najgorzej wykorzystana i tutaj myślę, nawet analizując koszty, nie jest to jakieś rażąco odbiegające od jakiejś średniej gminnej.
No i na zakończenie chciałbym oczywiście zapytać, panie burmistrzu, jak pan ocenia te dzisiejsze spotkanie jako przykład dobrej współpracy między oświatą gminną i oświatą powiatową.
Ja się bardzo cieszę jako burmistrz, że po raz kolejny te dni doradztwa zawodowego się odbywają w naszym mieście. Po raz siódmy już są organizowane i od początku również gmina w nich uczestniczy. Żyjemy w czasach, kiedy informacja jest taką wartością chyba trudną do przecenienia i myślę, że dla uczniów, którzy decydują się na dany kierunek nauki po zakończeniu gimnazjum, właśnie dostarczenie takiej skondensowanej informacji jest bardzo ważne, żeby mogli podjąć trafną decyzję. Na tym spotkaniu oferują się nie tylko placówki z naszej gminy, z naszego powiatu, ale również tutaj z szerszego terenu i myślę, że to wszystko pozwoli naszym uczniom podjąć najwłaściwszą decyzję.
Proszę nam powiedzieć, skąd pan przyjechał do nas?
Z Siedlca.
Czy przyjechał pan tutaj sam, czy z córkami?
Z córkami, dwoma córkami.
O których szkołach pan myślał? Które szkoły będzie pan chciał specjalnie poradzić, polecić swoim córkom?
No one same wybrały kierunek, także mi się wydaje, że szkoła powodowa i szkoła zawodowa w Wolsztynie. Także
A konkretnie, który profil, która specjalność?
gospodarstwo domowego technikum i fryzjerstwo, coś takiego, fryzjerstwo kosmetyka, nie?
Czy już wybrałaś tę swoją jedyną szkołę, do której pójdziesz?
Jeszcze nie, mam parę kierunków, ale jeszcze nie wybrałam, gdzie pójdę.
A między którymi się zastanawiasz?
Myślałam o szkole przyrodniczej i o szkole medycznej.
Rozumiem, czyli swoją przyszłość wiążesz właśnie z tymi kierunkami, które wybierzesz na studiach, tak?
Tak, oczywiście.
A skąd przyjechałaś do nas?
Ja jestem z Wielichowa, a uczę się tutaj w pobliskim liceum w Wolsztynie.
To bardzo interesujące, że jesteś z Wielichowa. Powiedz mi, czy niektóre twoje koleżanki z twojej miejscowości też poszły za twoim przykładem i tu też przyjdą do szkoły?
Tak, jest parę osób, które również tutaj przyjdzie.
Oferta naszej szkoły jest bardzo szeroka, jak Państwo widzicie, począwszy od techników lotniczych, elektronicznych, do technikum agrobiznesu, hotelarstwa, obsługi turystycznej, liceum profilowanego. Jest to oferta bardzo szeroka dla młodzieży, w związku z tym jest w czym wybierać.
Panie Edwardzie, najbardziej mimo wszystko interesuje nas szkoła lotnicza, bo mówi się o tym, że jest to taka elitarna jednostka, jeżeli chodzi o zespół szkół rolniczych i technicznych w Powodowie. Coś na ten temat, co nowego wprowadzicie w tym roku?
To znaczy się, jeżeli chodzi o wyposażenie szkoły, to nam się poszerzyło znacznie. Jesteśmy bogaci o bardzo nowoczesny sprzęt, to znaczy śmigłowiec EC-120, którym no praktycznie żadna szkoła chyba się nie może nie tylko w Polsce, ale i w Europie pochwalić. No do celów dydaktycznych rzecz bardzo, bardzo przydatna i pozwalająca prowadzić to szkolenie na odpowiednim poziomie. No to bym się nie zgodził, że jest to szkoła jakaś elitarna, bo to czasami odstrasza młodzież, która chciałaby w tym zawodzie pracować. Ta szkoła nie jest szkołą elitarną, wymaga od młodzieży dużego zaangażowania, dużej pracowitości, a praktycznie rzecz biorąc, elita to się tak wzięło, no bo lotnictwo. Lotnictwo łączymy to z pilotami. Ta szkoła jest związana z obsługą techniczną sprzętu lotniczego, a ponieważ ta technika lotnicza bardzo szybko idzie do przodu, więc trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że po ukończeniu tej szkoły trzeba cały czas się uczyć, żeby pozostać w zawodzie i mieć odpowiednie kwalifikacje. Ale z drugiej strony jest to szkoła, po której nie ma problemu z uzyskaniem pracy.
No właśnie chciałem, wejdę panu słowo, bo to jest bardzo ciekawe, bo właściwie każda szkoła ponadgimnazjalna jest takim etapem właśnie do tego, żeby...
No tak. Tak, jest to etap, który praktycznie rzecz biorąc tu pozwala młodzieży na kontynuowanie nauki dalej, bo pracę można dostać bez najmniejszych problemów, a w tej chwili pracodawcy oferują naszym uczniom nawet możliwość uzyskania zawodu W trakcie pracy. Czyli pojawiła się firma z Rzeszowa, no nie będę w tej chwili mówił o nazwie tej firmy, ale była u nas, prowadziła prelekcję z uczniami, gdzie naszym uczniom proponują, jeżeli podejmą u nich pracę i system emerytalny odpowiedni i możliwość kontynuowania nauki na dowolnym kierunku. Płacą za studia, tylko zaoczne, za studia i za podręczniki, za wszystko.
Mhm.
Także można przy minimum wysiłku, no bo to wiadomo, że to 5 lat jest wysiłku, nie ma się tych wolnych sobót, niedziel, jeżeli w systemie zaocznym trzeba się uczyć, ale uzyskuje się zawód praktycznie rzecz biorąc i wyższe wykształcenie za darmo, co w tej chwili jest bardzo trudną rzeczą.
Tak, tak. Czy ukończenie tejże szkoły lotniczej to jest nabycie jakiegoś certyfikatu, który uprawnia do pracy nie tylko na terenie naszego kraju, ale i całej Unii Europejskiej?
Tak, w tej chwili, jeżeli chodzi o ten certyfikat, szkoła nie nadaje certyfikatu. Certyfikat nadaje Urząd Lotnictwa Cywilnego, ale uczniowie naszej szkoły mają zaliczone 13 przedmiotów spośród 15, które są niezbędne przy uzyskaniu certyfikatu. Także praktycznie rzecz biorąc, zrobienie certyfikatu w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego nie stwarza już najmniejszego problemu.
W tym roku, jeśli chodzi o nasze szkoły, no jest pewne novum, a mianowicie informator powiatowy został wzbogacony o film nakręcony. Jest to film o trzech naszych szkołach, 10-minutowy, który ma zachęcić młodzież do skorzystania z naszej oferty.
Pan jako głowa oświaty wolsztyńskiej, przepraszam, powiatu wolsztyńskiego powinien chyba wiedzieć najlepiej, jaki jest stan, jaka jest kondycja naszych szkół ponadgimnazjalnych. Parę słów na ten temat.
No, to znaczy ja uważam, że kondycja naszych szkół jest dobra. Powiem tak, że mimo niżu demograficznego nie zauważamy drastycznego spadku ilości uczniów w naszych szkołach, natomiast no, drobny jest, wiadomo, że no, nie ma tyle dzieci, natomiast ściągamy dużo dzieci spoza naszego powiatu, którzy no, zachęceni naszą ofertą przychodzą tu. No, ja myślę, że takim głównym motorem tego, że te dzieci przychodzą tu, to jest jakość kształcenia w naszych placówkach, bo jak zobaczymy na wyniki matur w liceum, w zespole szkół zawodowych czy w Powodowie, no to widać, że poziom kształcenia jest u nas wysoki. Stąd też mówię, młodzież chętnie przyjeżdża i korzysta.
No przy okazji chciałbym zapytać, jakie inwestycje powiat szykuje dla naszych szkół na najbliższe lata?
To znaczy może zacznę od tego, co będzie w tym roku, a mianowicie w zespole szkół rolniczych i technicznych w Powodowie mamy zamiar wybudować kolejnego orlika, czyli będzie to trzeci orlik, czyli wszystkie nasze placówki ponadgimnazjalne będą miały tego orlika. No natomiast no, w latach następnych chciałbym, myślałem, że może w tym roku uda się rozpocząć jeszcze rozbudowę zespołu szkół zawodowych, natomiast no, Przykro, bo została nam subwencja zmniejszona prawie o 1 000 000 złotych. Dlatego też te nasze zapędy inwestycyjne no, muszą być troszeczkę wyhamowane. Aczkolwiek myślę, że małymi krokami wybudujemy, rozbudujemy ten zespół szkół zawodowych. Mamy też pomysł na korzystanie z tej rozbudowy. Raz, że ma to być poprawienie bazy, żeby no, uczniowie też no, nie siedzieli w szkole do wieczora, a jeśli chodzi o sobotę i niedzielę, chcielibyśmy to wykorzystać jako CKU.
Liceum.
A dlaczego akurat tę szkołę wybierasz?
Jest takie najbardziej rozwinięte profile, ciekawe.
Mhm.
No.
A które szczególnie profile Ciebie interesują? Bo rozumiem, że będą one związane z Twoimi zainteresowaniami, tak?
Dziennikarskie.
A dziennikarstwo, czyli później będziesz naszym kolegą redakcyjnym.
Tak. <laughs> Może, nie wiem.
A Ty, którą szkołę już myślisz wybrać?
Również liceum w Wolsztynie.
A dokładnie jaki profil?
Lingwistyczne.
Powiedzcie mi jeszcze, skąd w ogóle jesteście?
Skarpicka. No i z Wolsztyna.
Tak?
Skarpicka.
A do której szkoły ty będziesz chciała iść?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiesz. A którym szkołom przyglądałaś się najczęściej?
Liceum albo technikum najczęściej.
Świetnie, ale w każdym razie będziesz się uczyła w Wolsztynie na pewno, tak? A wy dziewczyny skąd jesteście?
Z Wolsztyna.
Ja z Karpicka.
A już wybraliście jakąś szkołę?
To znaczy waham się między technikum a liceum.
A technikum, które chciałabyś wybrać?
Technikum chyba ekonomiczne.
Czy w przyszłości chcesz pracować jako w administracji?
No, jeszcze się waham między tym technikum a liceum, a jak liceum to profil lingwistyczny.
Jak co roku, oczywiście Technikum Leśne w Rogozińcu również przyjechało na Dzień Doradztwa Zawodowego. Co w tym roku macie do zaoferowania naszym gimnazjalistom?
Mamy do zaoferowania różnego rodzaju kursy pilarza, kursy operatora maszyn leśnych. Nasza szkoła dostała dofinansowanie z Unii Europejskiej, więc teraz będzie naprawdę dużo kursów. Dostaliśmy kwotę w wielkości 700 tysięcy euro. Mamy kursy języka angielskiego, kursy na trenażerze. Ogólnie mamy do zaoferowania różne zajęcia pozalekcyjne typu koła sokolnicze, koła trębacze. To by było.
Pan, rozumiem, jest uczniem tejże szkoły, tak?
Tak, tak.
A niech pan mi powie, tak z ciekawości zapytam, po ukończeniu tego technikum leśnego, co dalej się dzieje z takim absolwentem?
Później może iść na Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu, może również od razu iść na staż, może dostać równie dobrze płatną pracę w Niemczech, albo może założyć własny na przykład ZUL, Zakład Usług Leśnych.
Czy dużo w waszej szkole, właściwie jak duża wasza szkoła jest, niech pan mi za chwileczkę powie, i czy jest trochę wśród nich uczniów naszego z powiatu wolsztyńskiego?
Uczniów od nas jest właśnie bardzo dużo, jest około 50% nawet, ale ogólnie uczniów jest, przyjeżdżają z całej Polski, mamy z Łodzi, z Wałbrzycha. Nasza szkoła liczy na dzień dzisiejszy 100-120 osób, z tego 80% mieszka w internacie, reszta to ludzie dojezdni z województwa lubuskiego.
Rozmawiamy z kolejnym wolontariuszem. Panie Tomku, niech pan powie, do której szkoły pan chodzi?
Do zawodówki, do profilu zarządzania informacją do pierwszej klasy.
Jak panu się podoba w tejże szkole? Jak pan zachęciłby gimnazjalistów do tego, aby wybrali pana szkołę?
No bardzo mi się podoba w szkole. Jest miła atmosfera, miła kadra nauczycielska. Dużo jest do wyboru szkół technicznych i oprofilowanych właśnie. W przyszłym roku słyszałem, że mają otworzyć kolejny profil.
Czy później po skończeniu tejże szkoły będzie pan się wybrał na jakieś studia?
Tak, wybieram się na studia. Jeszcze nie wiem jakie.
W tym roku dostaliśmy uprawnienia do prowadzenia studiów na kierunku dietetyka na stopniu licencjackim, a jeszcze z najnowszych kierunków z ubiegłego roku to kosmetologia i praca socjalna. Także głównie kierunki humanistyczne. I z nowych, takie, które jeszcze mogę polecić, to jest bezpieczeństwo narodowe. Także serdecznie zapraszamy do skorzystania z naszej oferty. Jeszcze mamy bogatą ofertę studiów podyplomowych i też również zapraszamy.
O co najczęściej pytają się właśnie ci uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, którzy odwiedzają państwa stoisko?
No, pytają się głównie, jakie kierunki, to specjalności, co można robić po danym kierunku, jakie uprawnienia to daje do prowadzenia na danym kierunku.
Czy nie myśleli Państwo, żeby tutaj w naszym dużym mieście powiatowym otworzyć również jakiś punkt zamiejscowy waszej uczelni?
Właściwie myśleliśmy, ale bardziej bliżej Leszna, tutaj szef ma już takie konkretne plany, ale myślę, że by było fajne stworzenie takiej filii. Bardzo proszę.
W tym roku reprezentuję Wyższą Szkołę Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa oraz Szkołę Wyższą Psychologii Społecznej, które od zeszłego roku tworzą w Poznaniu wspólnie Poznański Kampus Akademicki.
Kierunek dziennikarski cieszy się coraz większą popularnością, tym bardziej, że w szkołach ponadgimnazjalnych w Wolsztynie został otwarty właśnie kierunek dziennikarski. O co najczęściej pytają się ci, którzy odwiedzają Pana stoisko?
Najczęściej pytania padają, jak zdobyć pierwsze szlify dziennikarskie i jak można dostać dobrą pracę dziennikarza. Nasza szkoła zapewnia bardzo dobry system praktyk. Mamy podpisaną umowę z poznańskimi rozgłośniami radiowymi, z poznańskim oddziałem telewizji publicznej oraz z Gazetą Wyborczą i Głosem Wielkopolskim, gdzie właśnie studenci kierunku dziennikarstwo mają okazję nauczyć się swojego fachu.
Czy jest Pan na tyle zorientowany i mógłby nam powiedzieć, czy właściwie Pańska uczelnia myślała o tym, żeby gdzieś tu w pobliżu, na przykład w samym Wolsztynie, utworzyć jakiś punkt zamiejscowy?
Z tego co wiem, takich planów na razie nie ma, jednak w bliżej nieokreślonej przyszłości, kto wie, możliwe, że taki projekt powstanie.
Czy ma Pan jakieś dane, które będą przedstawiały, ilu właściwie obecnych studentów jest naszego powiatu wolsztyńskiego?
Danych niestety nie posiadam, jednak z mojej wiedzy prywatnej wiem, że studentów tutaj z powiatu wolsztyńskiego mamy całkiem sporo.
Jak to się stało, że Powiatowy Urząd Pracy również tutaj się wystawia ze swoim stoiskiem?
Od samego początku tylko istnienia Dni Doradztwa Zawodowych zostaliśmy zaproszeni przez władze jakby nasze właśnie do reprezentowania Urzędu Pracy z tytułu właśnie wykonywanego zawodu doradców zawodowych.
Szczególnie czego dotyczy Wasza oferta?
Przedstawia aktywne formy jakby reprezentowane przez Powiatowy Urząd Pracy, czyli z czego mogą korzystać osoby młode i nie tylko, które przychodzą się do nas zarejestrować. Są to wiadomo szkolenia, jest to klub pracy, który aktywnie, prężnie działa. Jesteśmy my jako doradcy zawodowi, którzy pomagamy jakby w planowaniu ścieżki rozwoju, czy dalszej kariery zawodowej, czy właśnie jakieś podjęcia kolejnych kroków. Często są to trudne wybory dla osób młodych, no ale też nie tylko młodych, również osób zarejestrowanych, które nagle straciły zatrudnienie. Co roku przedstawiamy jakby zawody deficytowe i nadwyżkowe na terenie powiatu, województwa wielkopolskiego i Polski, strukturę osób bezrobotnych zarejestrowanych u nas w powiecie, jak to się kształtuje według wykształcenia, czy też stażu pozostawania bez pracy, czy wieku. Także to są takie główne jakby czynniki, które są obiektem jakby zainteresowań osób, które są zarejestrowane, czy tutaj też młodzieży.
Czyli śmiało możemy powiedzieć, że każdy absolwent, który skończy, czy to będzie liceum ogólnokształcące, czy zespół szkół zawodowych, może śmiało do Was przyjść i uzyska u Was pomoc, czy w napisaniu biznesplanu, czy nawet uzyskaniu jakichś profitów finansowych.
Tak, finansowych też, ponieważ właśnie są szkolenia, które są organizowane przez urząd już od dawien dawna. Są to szkolenia tak naprawdę o różnej tematyce. Zawsze może ktoś coś dla siebie wybrać. Są szkolenia wewnętrzne prowadzone przez doradców właśnie zawodowych, czy też lidera klubu pracy. Jest to szkolenie z aktywnego poszukiwania pracy, przeznaczone i dla osób młodych, i dla osób, które już są troszkę u nas zarejestrowani. Lider klubu pracy właśnie stara się wgłębiać w aspekty rynku pracy, jak dobrze napisać życiorys, list motywacyjny. Nawet jeżeli osoba do nas przyjdzie tak z zewnątrz i chce pomocy właśnie w celu napisania tych dwóch dokumentów aplikacyjnych, na pewno będzie udzielona.
Bo my mamy technikum żywienia, mamy technikum hotelarstwa, mamy technikum obsługi turystycznej i to jest właściwie tutaj będą pracodawcy, tak?
Tak, tak. Tak, tak.
No czyli.
Także ja też panią poinformuję, jacy będą pracodawcy, z jakich konkretnych, bo na razie mamy z gastronomicznej, z turystycznej i z reklamowej.
No, z reklamą ale.
Ale jeszcze jest cały miesiąc.
Na pewno już Pani rozmawiała z rodzicami, z dziećmi tutaj, z gimnazjalistami. Jakie są ich odczucia? Które szkoły cieszą się największą popularnością?
Myślę, że nie jest dziwne, że największą popularnością cieszą się szkoły z naszego powiatu, ponieważ najwięcej uczestników dzisiaj, uczniów, to są uczniowie właśnie z naszej, nawet bym powiedziała, gminy. Także największym zainteresowaniem cieszą się szkoły ponadgimnazjalne z terenu powiatu. Niemniej jednak również nieco mniejsze, ale jest także zainteresowanie ofertą szkół spoza powiatu.
Widzę, że z roku na rok coraz więcej jest tych stoisk, które dzisiaj przybyły.
Przede wszystkim zwiększyła się znacznie liczba uczelni wyższych. Dotarł do nas Uniwersytet Przyrodniczy, Dotarła Wyższa Szkoła Bankowa z Poznania, między innymi Szkoła Nauk Humanistycznych z Leszna. Nie sposób wymienić wszystkie szkoły, które dotarły. Poza tym wzbogaciliśmy również ofertę o dwie szkoły policealne. Oprócz oczywiście Zakładu Doskonalenia Zawodowego, który również kształci w tym profilu.